Cisza, spokój, powoli budzę się, ale nie muszę. I nagle w tą sielską, błogą, poranną atmosferę wdziera się kakofonia dźwięków, jakby ktoś orzechami albo szyszkami walił mi o dach, albo pięścią pukał do drzwi. Wybiegam. Ja cię znajdę, pierunie, ja cię namierzę. No i proszę, udało się, namierzyłam. No ale przecież nie będę przeszkadzała panu dzięciołowi przy śniadanku. Poranne śniadanko jest ważną sprawą. Przez te kilka puknięć, stuknięć budzi się cała przyroda wokół mojego domu. Psy, koty, sroki, wrony, koguty. Wszystkie nagle postanawiają pokazać mi, kto tu rządzi. I to by było w temacie pogodnego, spokojnego, sielskiego, sobotniego dnia.